Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj opiszę Wam rasę karzełek kochin. Tutaj macie kogutka. Karzełek kochin pochodzi z Chin. W czternastym wieku trafiły do Anglii. Miniaturowa rasa kur. Kochin olbrzymi powstał od kochina miniaturowego. Kogut waży osiemset pięćdziesiąt gram, a kura siedemset pięćdziesiąt. Kura w ciągu roku znosi osiemdziesiąt jaj o masie trzydziestu gram, o barwie skorupki brązowej. Sylwetka kochina jest okrągła, z szerokim tułowiem. Silnie upierzone, upierzenie występuje nie tylko na ciele, ale także na stopach. Ogon jest także okrągły i puszysty, noszony wysoko. W Europie najczęściej hodowane są kochiny typu amerykańskiego. Na Wyspach Brytyjskich ta rasa występuje w odmianie mniej krępej i mniejszej. W barwie kochina jest wyróżnione są takie barwy: czarne, czarne, biało nakrapiane, krogulcze, niebieskie, srebrzyste, białe, krogulcze, żółte, niebiesko-białe nakrapiane, złociste, kuropatwiane, krogulcze, jarzębato-żółte i wiele więcej. Tutaj macie kogutka, który ma tak około pięciu lat, możliwe, że cztery. W mojej hodowli znalazł się bodajże siedemnastego marca dwa tysiące siedemnastego roku. Razem został zakupiony z białą kurą, która niestety zginęła, ale y, planuję mu zakupić w nowym roku lęgowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym kurkę. Tak się prezentuje kogutek. Możecie mi napisać, jaka to jest barwa. Jeśli słyszycie tam gęsi, perliczki, kaczki, to przepraszam z góry za to. Tak się on prezentuje. Bardzo piękny kogutek. Chciałem go wziąć na początek, ponieważ jak powiedziałem w pierwszym odcinku, do którego Was zapraszam, macie link w opisie i w karcie, to yy, powiedziałem, że on jest awatarem tego kanału i głównym takim przedstawicielem. Więc na pierwszy ogień poszedł właśnie on. No i planuję mu kupić kurkę, ale jak kupię, dam wam znać. Więc myślę, że zakończymy ten odcinek. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.